Witam Was ciepło w kolejnym filmiku. U nas dzisiaj sobota, bo nagrywam właśnie w sobotę piękny, słoneczny dzień. Wy to będziecie oglądali już w Boże Ciało, gdzie będzie początek długiego weekendu. A no dla mnie i myślę dla większości osób, które pracują na wyższych uczelniach, to nie <laughs> będzie taki długi weekend, ponieważ właśnie w tej chwili wchodzimy w takie naprawdę natężenie pracy. Oprócz tego, że prowadzimy jeszcze normalnie zajęcia, to mamy egzaminy, to mamy prace kontrolne do sprawdzania, kolokwia i mnóstwo jeszcze różnych innych spraw, także doba w tym momencie jest za krótka. Ale dzisiaj, żeby też sobie ten dzień jakoś uprzyjemnić, no to wieczorem idę do teatru. Idziemy do teatru. Sztuka komediowa, a lekka, łatwa i przyjemna, przynajmniej tak myślę. Chociaż powiem Wam, że takie tutaj mam troszkę mieszane uczucia. Tytuł sztuki to Nerwica Natręctw. I tak szczerze mówiąc, jakoś tak myślę, że nie bardzo mi będzie tutaj śmiać się z czegoś, co dotyczy zaburzeń psychicznych. No ale jestem bardzo ciekawa. Sztukę jest w reżyserii Artura Barcisia. Bardzo możliwe, że on będzie grał jedną rolę, chociaż on tutaj jest wymienny jeszcze z innym aktorem, ale świetni aktorzy, dobre towarzystwo, także myślę też, że w ogóle będzie bardzo tak przyjemnie, a przede wszystkim to będzie też taki moment oderwania się od codzienności, bo ja jestem zwolenniczką tego poglądu, że nas też dobija czasami właśnie taka codzienność i że raz na jakiś czas powinniśmy zrobić coś zupełnie innego, co w jakiś sposób też uprzyjemni nam życie. A jeżeli chodzi o uprzyjemnienie życia i podobne sprawy, to dla wszystkich osób, które spodobała się w ostatnim moim vlogu moja biżuteria, którą pokazywałam tydzień temu, biżuteria ze sklepu Kuźnia Srebra, to mam dobrą wiadomość. Firma napisała do mnie, że dla moich widzów ma kod rabatowy, spory kod rabatowy. Wszystkie informacje pod filmikiem. Jeżeli tak jak mi spodobają Wam się te rzeczy, to można sobie przynajmniej pooglądać, a jeżeli coś tam wpadnie Wam w oko i w Wasze serce, to jak najbardziej kupić, tym bardziej, że ten kod jest tak naprawdę spory przy tych cenach. Także zachęcam. Ja moją biżuterię, zwłaszcza bransoletkę, noszę praktycznie od tego czasu na okrągło. Pasuje mi ona do wszystkiego i najczęściej mam ją właśnie założoną, właściwie prawie cały czas mam założoną. Nawet w domu nie zdejmuję, bo ona jest taka bardzo komfortowa w noszeniu i leciutka, także nie przeszkadza mi absolutnie. Kolczyki również noszę wymiennie z innymi moimi ulubionymi kolczykami. Ale też przy okazji jeszcze chciałam tak się zastanowić tutaj i porozmawiać z Wami na jeden temat.
Ponieważ też ostatnio pojawiały się na moim kanale, w ostatnim vlogu też informacje o kosmetykach. I tam też takie różne, tutaj wiem, że poglądy na ten temat macie, używania kosmetyków, reklamowania kosmetyków i tak dalej, i tak dalej. I wiecie, zawsze w takich sytuacjach, czy warto wydać więcej pieniędzy na kosmetyki i czy warto je dobrać odpowiednio dobrze, pada taki argument, że kremy i tak nie powstrzymają tworzenia się zmarszczek. No i właśnie, ja myślę, że mówiąc o zmarszczkach, my mamy często dwie różne rzeczy na myśli. Niektóre osoby mają na myśli konkretnie zmarszczki, to co nam tam wyrasta dookoła oczu, pod oczami albo w różnych jeszcze innych częściach naszej twarzy bądź też ciała, a inne osoby mają na myśli wszystkie niekorzystne zmiany na naszej twarzy spowodowane wiekiem. I o ile, moim zdaniem oczywiście, zmarszczki nie są czymś, czego my powinniśmy unikać, wstydzić się, to już te inne symptomy starzenia się skóry dla mnie nie są takie dobre. Nie chciałabym ich mieć na swojej skórze. Dlaczego ja się nie boję zmarszczek? No dlatego, że zmarszczki przychodzą z wiekiem. Zmarszczki są jednym z objawów <laughs> towarzyszących naszemu wiekowi. Dalej, no na pewno jest łatwiej 50-latce mówić jeszcze o tym, że akceptuje zmarszczki niż później, dlatego że my tych zmarszczek w tym wieku jeszcze tak dużo nie mamy. Ja mam je pod oczami, bo tam zawsze była sucha skóra i zauważyłam, że mam też sporo takich drobniutkich zmarszczek pojawiających się na przykład w okolicach ust, ale to znaczy nie dookoła ust jeszcze, ale właśnie tutaj te zmarszczki, które związane są z mimiką. Ja mam twarz bardzo ekspresyjną, zresztą też widzicie, że często się uśmiecham, często mam taką żywą mimikę, co na pewno sprzyja wytwarzaniu się tych zmarszczek, natomiast one jakby zupełnie mi nie przeszkadzają. Tak jak się mówi, że w tych zmarszczkach zapisane jest nasze życie, nasze przeżycia, i te dobre, i te złe, że to jest taka nasza mapa naszego życia. Ja też tak myślę i dlatego jakby z tymi zmarszczkami specjalnie nie walczę, tym bardziej, że zdaję sobie z tego sprawę, że najlepszym sposobem walki ze zmarszczkami jest tutaj już chirurgia i to wcale nie taka całkiem zachowawcza. Są zabiegi typu botoks, czy tam wszczepianiu, pompowanie, nie wiem jak to nawet nazwać, kwasu hialuronowego. Żadnych zabiegów tego typu nigdy nie miałam i na razie nie przypuszczam, że kiedykolwiek chciałabym je mieć. Natomiast oprócz tego, że nasza skóra niestety starzejąc się zaopatruje się w zmarszczki, to ma też różne inne objawy jej starzeniu się towarzyszące. Utrata wiotkości na przykład, utrata ładnego kolorytu skóry, i co jeszcze może być, przebarwienia, które gdzieś tam się też pojawiają, I różne takie właśnie dodatkowe i dla mnie niechciane efekty. Ja wiem, że dobre kosmetyki mogą spowolnić ten efekt starzenia się, nie dlatego, że usuną zmarszczki na przykład, ale dlatego, że spowodują, że skóra pomimo tego, że jednak jej proces starzenia będzie postępował, to będzie wyglądała dobrze. Będzie wyglądała lepiej, niż gdybyśmy o nią nie dbali. Ja już kiedyś Wam mówiłam w jednym z filmików, że to, co robię w tym momencie dla siebie, to, co dotyczy mojego zdrowia, mojej aktywności fizycznej, także mojego zwracania uwagi na przykład na składy kosmetyków, których używam, to jest dla mnie inwestycja na przyszłość, ponieważ ja jestem przekonana, że ja jakąś przyszłość dalej jeszcze mam i nie chciałabym za jakieś 20, może więcej lat powiedzieć sobie, no szkoda na przykład, że jak miałaś 50 lat, jak byłaś jeszcze taką młódką, to nie stosowałaś na przykład odpowiednich kremów albo nie dbałaś o okolice pod oczami, albo jeszcze o inne części ciała, bo teraz na przykład wyglądałabyś lepiej. Ja dokładnie to samo sobie mówię w tym momencie, zwracając się do mnie młodszej o 10-20 lat, no szkoda, że nie stosowałaś kosmetyku z wysokim filtrem i tych przebarwień się nabawiłaś, bo teraz to już tak ciężko z nimi walczyć. Poza tym chyba już nawet już nie próbuję, próbuję je zaakceptować, ewentualnie jeszcze gdzieś tam zakamuflować, ale to rzadko. Ale w każdym razie chodzi o to, że za pomocą dobrych kosmetyków, z dobrymi składami, dobrze dobranych, systematycznie stosowanych, my możemy pozbyć się tych takich cech, które powodują, że nasza skóra i w konsekwencji my wyglądamy starzej, a których my często nie zauważamy, myśląc tylko o zmarszczkach, na przykład zszarzałej skóry. Ja wiem, że w tym momencie jest lato i najczęściej my przebywamy bardzo dużo na dworze, jesteśmy też bardzo aktywne fizycznie, ale nie wszystkie z nas mogą na to sobie pozwolić. Duża część z nas pracuje wiele godzin, bardzo często mamy już mało okazji do tego, żeby gdzieś tam sobie wiele godzin jeszcze dodatkowo po pracy w plenerze spędzić. Przebywamy też w klimatyzowanych pomieszczeniach albo w nieklimatyzowanych pomieszczeniach, co jest czasem jeszcze gorzej, bo też naszą skórę mocno wysusza. Pracujemy na naszych ogrodach, nie zawsze też zabezpieczamy skórę przed różnego rodzaju nieprawidłowościami, co potem powoduje to, że skóra wygląda po prostu gorzej. Także generalnie mówiąc, ja jestem zdania, że dobrze dobrana pielęgnacja może polepszyć kondycję naszej skóry, niekoniecznie przez to, że wstrzymuje albo jeszcze likwiduje ona zmarszczki, bo w to tak nie do końca wierzę, Ale może spowodować, że my pomimo tych zmarszczek wyglądamy po prostu lepiej. Także dlatego też zwracam uwagę na pielęgnację, dlatego też zwracam uwagę na składy, ponieważ zwłaszcza jeżeli wykorzystujemy dużo kosmetyków, no to my te kosmetyki jednak wpuszczamy do naszego wnętrza, a przynajmniej do tych głębszych warstw naszego naskórka, czy ewentualnie płytszych warstw naszej skóry. I myślę, że one tam gdzieś tam też przenikają do organizmu, dlatego też właśnie zwracanie uwagi na składy, na dobre składy to jest to, co jest dla mnie ważne. I też zwracanie uwagi na to, czy te kosmetyki naprawdę pielęgnują, a czy nie dają one tylko efektu wygładzonej skóry. Gdzieś tam wcześniej pojawił się na moim kanale też recenzja jednego z kremów, który też nie kosztował tak mało i producenci obiecywali niesamowite tutaj efekty i te efekty były, tylko że te efekty się skończyły, jak krem się wchłonął albo jak przestaliśmy go wykorzystywać, ponieważ tam na głównym składzie, na najwyższym miejscu w składzie była parafina, która nie dopuszcza tego wszystkiego, co jest dobrego w dalszym tym kremie. Także składy jak najbardziej i te kosmetyki, które w tej chwili stosuję, bo nie tylko to jest ta firma, którą Wam ostatnio pokazywałam, ja sobie też dopełniam innymi kosmetykami, chociaż nie ukrywam, że jakby takie największe, najwyższe miejsce ma właśnie firma Basic Lab, którą bardzo polubiłam i która jakoś tak zgrała się razem z moją skórą i jej potrzebami. Także tyle właśnie o tych kosmetykach <laughs> i o tym takim działaniu kosmetyków chciałam powiedzieć.
A ja biorę się za pieczenie sernika, bardzo dobry sernik. Tutaj mam 150 gramów ksylitolu, możemy to zastąpić białym cukrem, a tutaj jest 40 gramów odżywki białkowej. U mnie odżywka o smaku mango, tutaj jest 80 gramów, ale ten pojemniczek waży 40 również. I moja odżywka to jest taka zwykła, kupiona w Biedronce. Duże opakowanie, <laughs> także jeszcze mi się przydaje. I teraz w garnku podgrzewam litr śmietanki kremówki. Dodaję do tego właśnie tę odżywkę i cukier, czy ksylitol. Mieszam do rozpuszczenia, nie ubijam, tylko właśnie tak mieszam, żeby wszystko dobrze się rozpuściło, a potem odstawiam do ostygnięcia. Tutaj mam 200 gramów chrupiących ciastek jaglanych. Te ciasteczka są bez mąki. Tutaj są przede wszystkim nasiona chia, orzechy, jeszcze inne dodatki, a mąki nie ma. Rozrabiam je takie małe kawałeczki, a potem rozpuszczam 100 gramów masła i zalewam ciastka, żeby zmiękły i blenduję na taką masę. Teraz to wszystko rozsmaruję w tortownicy i wstawię na około 15 minut do piekarnika, tak mniej więcej na 170 stopni, a potem po wyjęciu przestudzę, tak żeby miało lepszą temperaturę.
Takie jest właśnie po wyjęciu z piekarnika, ale chwileczkę je muszę jeszcze ostudzić, żeby miało też taką bardziej zwartą konsystencję. I teraz mam tutaj 750 gramów sera twarogowego, takiego potrójnie mielonego. Ja używam najczęściej piątnicy, ale oczywiście może to być też inny dobry ser. Wszystko ucieram w mikserze, rozdrabniam ten ser po prostu. Dodaję do tego 7 jajek, całych jajek, tutaj nie oddzielam żółtek od białek, tylko po prostu stopniowo wlewam je do miski, tak po jednym, po dwóch. Trzeba uważać, żeby zbyt długo tego nie ubijać, dlatego że potem sernik może opaść. Chodzi o to, żeby składniki się dobrze połączyły. I teraz do ubitej masy dodaję przestudzoną śmietankę kremówkę z właśnie tymi dodatkami wcześniejszymi. Całość jeszcze dobrze mieszam. Później wylewam na podpieczony spód, wstawiam do piekarnika do kąpieli wodnej na 2 godziny na 130 stopni i piekę. I teraz najtrudniejsza rzecz, ponieważ ten sernik musi jeszcze 12 godzin być w lodówce, a potem go wyjmuję i w tym przypadku dekoruję świeżymi plastrami mango. Jest naprawdę pyszny. I dzisiejszy mój strój dnia. Mam na sobie sukienkę taką kremową w kropeczki, w groszki. Ona jest z Zary, ale już ma 3 lata, także <laughs> często ją noszę. No i w ogóle mam taki, wiecie, outfit, widzę trochę jak kropki, <laughs> bo torebka też ma kształt kropek. Tutaj mam kolczyki z Kuźni Srebra i bransoletkę też z takim wzorkiem groszków. Całość wygląda moim zdaniem całkiem fajnie.
I jesteśmy już w domu, słuchajcie, spektakl kapitalny. Faktycznie uśmiałam się, humor francuski, taki trochę bardziej specyficzny, ale komedia bardzo ciepła. Też możemy tak czasami sami tutaj przejrzeć się jak w zwierciadle w tym, co działo się na scenie. No i przede wszystkim gra aktorska. W obsadzie zamiast Artura Barcisia był Andrzej Zieliński i to była naprawdę świetna podmiana. Był kapitalny, zagrał brawurowo, generalnie mówiąc, no, prowadził ten spektakl, ale inni aktorzy absolutnie mu nie ustępowali. Kapitalny Zdzisław Wardejn, świetna Jowita Budnik, Rafał Królikowski, Katarzyna Ankudowicz i Karolina Sawka. Także skład naprawdę taki dream team i myślę, że jeszcze musimy powtórzyć takie wieczorne wyjście, bo niesamowicie nas to odprężyło, zrelaksowało, a poza tym zobaczyliśmy, że we Wrocławiu jest mnóstwo, mnóstwo ludzi właśnie w weekend wieczorem. Także dziękuję Wam dzisiaj za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia następnym razem.